Cześć, siemano, z tej strony Nacy, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Polskie Gospodarstwo. To już jest drugi odcineczek, a my dzisiaj jesteśmy po live'iku. Zapraszam Was na powtórkę, będą live'y oczywiście. Jesteśmy po pierwszym live'ie, też uwaga, na początku graliśmy na moim prywatnym save'ie, potem graliśmy na tym save'ie, więc na tym save'ie trochę była krótka akcja wapno i pługiem chwilę polataliśmy, potem ja to dokończyłem, tam właśnie tamto pole już mogliście trochę zauważyć. My ciśniemy na gospodarstwo i mianowicie dzisiaj będę chciał pokultywatorować jedno pole, bo pojadę jeszcze poza odcinkiem jedno pole orać, bo orać nie lubię na odcinku i po prostu nie lubię orać ogólnie, no i nie chcę wam pokazywać, bo tego robić nie umiem i sobie to potem taką modyfikacją to poprawiam, aby było w miarę równe. Nie lubię po prostu orać i tego nie umiem prawie robić. Czekajcie tylko, gdzie by teraz pług postawić? W sumie to kurde głupio zrobiłem, że wam nie pokazałem tego pola, o które mi chodziło. Czekajcie, szybko się przejedziemy BMeczką. BMeczką to tam się w 2 minuty przejedziemy. Właśnie musimy BMeczkę potuningować, bo taką jeździć to tak trochę. Patrzcie. Cztereczka. Dobra, jedyneczka i cały gaz. Dobra, na szósteczce już. Lecimy na to pole. Dobra. I tak nie patrzymy, bo przecież i tak nikomu nie wyjedziemy, jak my jesteśmy tutaj najszybsi na wsi. Dobra, skręcamy, też nie patrzymy to samo. No widzicie, i wyjechaliśmy. Do jazdy BMeczką jest potrzebna skrzynia automatyczna, bo... O, to też jest nasze pole, tam po prawej. O, a tutaj to właśnie o to pole mi chodziło. Czekaj, tylko sobie zmienię tą skrzynię, bo nie wytrzymam. O, dobra, to jest to pole. Tylko czekajcie, żeby się nie zakopać na tym polu. To by było dobrze. Dobra, to wyjeżdżamy. Tutaj mamy... To nie jest nasze pole. Nasze pole jest... To jest nasze pole, o. Jeszcze, o, czekajcie, tak sobie zajadę. Widzicie? Piękne pole, już skultywatorowane. A dobra, nic nie jedzie na pewno. Dobra, patrzcie teraz. Patrzcie, jakie my mamy przyspieszenie tą BMeczką. To jest BMeczka, widzowie. Dobra, skręcamy i dobra, i całe...
O, tutaj mamy kolejną znajdźkę. W tym przypadku tej znajdźki nie weźmiemy niestety. Ponieważ nie. Dobra, przepraszam was za to małe nie. Chyba że chcecie, żebyśmy poszukali znajdziek. Moim zdaniem to jest bez sensu szukanie znajdziek, ale na tym save'ie, ale... Dobra, i zajedźmy sobie do przodu. Dobra. Stajemy. Dobra, czekajcie, pług bym odstawił tam obok agregata i już od razu podczepiamy agregata pod Maseja i lecimy na pole. Zastanawiam się nad zakupem na następny sezon krów. Mięsnych oczywiście, bo na razie mlecznych nie, ponieważ nie mamy kiszonki. Na razie zostawiam te drzwi, ponieważ i tak nie mamy i tak. Konie możemy mieć ewentualnie, bo to trzeba siano tylko mieć, na razie konie możemy mieć. Czekajcie, przesuńmy sobie kawałeczek. O, czekajcie. Tylko mam nadzieję, że go nie dźwignie pod uderzeniem tego agregata. Nie no dobra, trochę go dźwiga. Nie, nie dźwiga go prawie. Dobra. Ogień, widzowie, na pole. Sorry, że tak nie zamykam bramy. Teraz może bym zamknął akurat. Bo jeszcze, wiecie, ktoś wejdzie i będzie bieda. A zobaczcie, jaki już sprzęt się rzuca w oczy, tam ta BMeczka i kładzik przede wszystkim. W sumie mogliśmy jechać kładzikiem, to byśmy po polach trochę poszaleli, ale już BMeczką było szybciej. A my ciśniemy Masejem. Stop, trzeba się trochę zatrzymać. Nic nie jedzie, nic. Ciśniemy. Bo chcę się tak zmieścić, żeby... O, właśnie nie... O to mi chodziło. Żeby przehaczyć. Ciśniemy na to pole, bo mamy jeszcze do zrobienia pole to. To jest nasza jeszcze łąka. O ta. Tutaj to pole 23 i to pole 29. Jeszcze tylko te pola. Pod zasiew jeszcze i lecimy. Dobra, opuszczamy i grzejemy.
Masej daje radę, robi wrażenie. Jeszcze jeden ten poprzeczniak sobie zrobimy, żeby nam było łatwiej zakręcać od tego płotu, bo może być ciężko. Jeszcze jeden sobie dla wygody zrobimy, żeby nie było. Dobra. Podnosimy, ale się kurzy. Słuchać dzisiaj zimę. Właśnie słuchać dziwne, bo niedawno była przecież ten, więc trochę dziwne. Czekajcie. Jedna rzecz. Adjust scale. Dobra, tak się może kurzyć. O, to tak, to git jest, dobra. Czekajcie, taki poprzeczniaczek i już jesteśmy gotowi. Dobra, co tam koguta? Nie będziemy włączać, musimy włączyć koguta. Dobra, ale git, że masę jest, bo zobaczcie, nad czym ja myślę. Ja myślę mianowicie nad ciągnikiem. O, właśnie o tym. No, fajny ciągnik, taki polski. <laughs> No, żartuję oczywiście. Teraz każdy już połowa pewnie ludzi wyszła z tego filmu. Żartowałem oczywiście. Dobra, tutaj mamy Deutz-Fahra. To też nie jest ten Deutz-Fahr. Ale podoba mi się mianowicie na przykład taki John Deere. O, no akurat ten to nie, ale o taki John Deere, o taki też jest fajny, też lubię takie. O taki. Czy taki na przykład New Holland, ale najbardziej to mi przypadł do gustu chyba to. On mi chyba przypadł najbardziej do gustu. Mamy tego Maseja. Jeszcze możemy mieć takiego Zetora, bo on może mieć... On ma teraz w tym momencie 160 koni. Więc jest już to dużo. Oj, coś takiego. To by było piękne. Myślę, że teraz się zastanawiam pomiędzy tym a tym, no ale ten ma 76, a ZTS ma już zobaczcie ile, więc... Albo jeszcze jest taki ciągnik, patrzcie. Mianowicie o ten. Wiecie, skromny, z 30 byśmy go zmierzyli, ale i tak to bez sensu, bo 30 mocniejsza od niego jest, nie? Ale dobra, cofamy. 30 mocniejsza od tego case'a. Dobra, lecimy dur.
Grzejemy naszym masejkiem. Dobra. Zgasimy to. Żeby nie przekazić drzewa. Mianowicie jeszcze chciałbym wam tak dodać, że zastanawiam się nad teraz sprzedażą tego pola. 129, ponieważ to jest za dużo jak na nasze maszyny na razie moim zdaniem, a dokupimy jakiś mały w przyszłości. Wiecie co, chyba to zrobię, bo jak coś to zawsze możemy ten teren kupić, a w tym sezonie go nie obsiejemy na razie. Mamy zbyt dużo, a nasze konto prezentuje się w owy sposób. Pięknie. No i teraz możemy myśleć nad nowym ciągnikiem. Ale nie będziemy myśleć nad nowym ciągnikiem, ponieważ jest Masej. Jak już to myślę, że jak już byśmy mieli któryś ciągnik sprzedać, to myślę, że na pewno chyba i byśmy mieli kupić większy, to myślę, że Maseja byśmy sprzedali. Bo Ursus dodaje klimatu, 30, no to ona się nie liczy praktycznie do ciągników. Znaczy liczy się, ale ona jest taka, to nie jest ciągnik w pole, tylko to jest ciągnik pomocniczy. W sensie sianie, obsiewanie, no to naturalnie ona jest w pole i nią będziemy siać. Ale tak to 30 jest niepotrzebna do takich spraw. Na przecenie dalej jest ten Fędziuś, który może mieć 114 koni. Mniej więcej tyle co nasz Masejk. Ile mamy? O Jezus, tam próbowałem. Nie wiem co robić. Mamy 11 minutę odcinka. Nie będę chciał tego odcinka tak długo trzymać was tutaj. Ustawmy sobie FOV jeszcze. I myślę, że zrobimy sobie ostatni przejazd tym Masejem. O. Dobra. Myślę, że ja kultywatorowanie dokończę poza odcinkiem. Kurde, te dźwięki co na live mi się bagują znowu. Myślę, że ja kultywatorowanie skończę poza filmem. No i po prostu będziemy się widzieć Poza filmem już. Tylko też będę chciał wykonać orkę jutro. Właśnie myślę, że dzisiaj wy oglądacie ten film i planuję, żeby tu dołączył Lexson. I mam nadzieję, że dołączy tutaj Lexson na tą seryjkę piękną. Po to, żeby, no po prostu, żeby sobie był i że możemy na przykład tutaj sobie, no fajnie pograć, w sensie ponagrywać jakieś filmy, jakieś scenariusze porobić. To jest moim zdaniem fajna seria na to. Też będzie taka jeszcze, będzie odcinek z wyjaśnieniem paru serii, że już będzie po prostu koniec, ale mianowicie myślę, że spadek po dziadku będzie kończony, bo spadek po dziadku jakby też mi się tak nie chce nagrywać, bo tam już są te dwa New Hollandy, ten New Holland jeden nie działa dobrze, już po prostu ta 60 też tam jest zarąbista właśnie i chciałbym ją wykorzystać od zera będzie, mam nadzieję, że będzie za niedługo, a na razie mamy polskie gospodarstwo i rolnicy z okolicy, więc wiecie, a my już mieliśmy zrobić jeden przejazd, a zrobiliśmy dwa, już wiecie, no jest git, ale tym optymistycznym akcentem pięknym ja bym chciał dzisiaj zakończyć film, ponieważ trwa już dosyć długo, nie chcę takich długich odcinków, wolałbym, żeby się pojawiały często, ale nie takie długie. A ja się z wami żegnam. Dzięki, siemano i cześć.